Drew Karpyshyn, Star Wars, Darth Bane, Zasada Dwóch. Epilog. Naprawa Lorandy zajęła Zannah 3 dni. Młoda kobieta przeniosła Bane'a na pokład statku i podłączyła go znów do pompy z baktą, żeby mistrz Sithów odzyskał siły. Zajęta pracą znieczuliła go, żeby przyspieszyć proces powrotu do zdrowia. Dopiero kiedy ich statek był gotów do odlotu z Ambrii, poszła do pokładowego szpitala sprawdzić stan zdrowia mistrza. Bane leżał nieprzytomny na noszach, tak jak go zostawiła. Kiedy podeszła, żeby odczytać parametry jego funkcji życiowych, mistrz Sithów niespodziewanie otworzył oczy płonące wściekłością. Wyciągnął rękę i chwycił ją za przegub i ścisnął z dużą siłą. Gdzie są Jedi? Zapytał wściekłym szeptem. Wspierał się na łokciu i zmierzył ją spojrzeniem pełnym nienawiści. Zacisnął palce na jej nadgarstku tak mocno, że młoda kobieta aż się skrzywiła. Odlecieli, oznajmiła, usiłując zachować spokój. Wrócili na Coruscant. Wiedziała, że krążąca w żyłach Bane'a potęga osiągnęła poprzedni poziom. Wyczuwała jego żal i gniew i była pewna, że jedno niewłaściwe słowo, a jej mistrz posłużył się mocą, żeby skręcić jej kark. Dlaczego? Warknął. Wydaje im się, że na Ambrii zabili Ciemnego Lorda, odparła jego uczennica. Uważają, że teraz skończyli Sithami na dobre. Zaintrygowany Bane przechylił głowę na bok. A Caleb? Zapytał. Zabiłam go. A twój kuzyn? Zginął z rąk Jedi. Przez myśl przemknęła jej nieproszona wizja. Zobaczyła żałosne stworzenie, w które przemieniła Darowita. Pamiętała, jak kuzyn kulił się w kącie i drżał z przerażenia. Tulił do piersi rękojeść świetlnego miecza, który miał stanowić jedyną obronę przed koszmarami, jakie rzekomo pełzły do niego z każdego kąta. Pragnąc usunąć to wspomnienie, Zannah pokręciła głową. Bane uwolnił jej rękę i uspokoił się i położył na noszach. Spisałaś się doskonale, Zannah, powiedział, bo jego przyzwyczajony do knucia umysł domyślił się reszty tego, co zrobiła. Młoda kobieta uśmiechnęła się, słysząc ten komplement. Nie doceniłem cię, dodał mistrz Sithów. Gdybym znał twoje plany, nie prosiłbym cię, żebyś mnie zabiła. Musisz mnie jeszcze dużo nauczyć, przypomniała mu Zannah. Będę siedzieć u twoich stóp, mistrzu, chłonąc twoją mądrość, odkryję twoje tajemnice, jedną po drugiej, dopóki wszystko, co wiesz, cała twoja wiedza i cała twoja potęga nie staną się moje. A kiedy przestaniesz przedstawiać dla mnie jakąkolwiek wartość, zabiję cię.
Słysząc jej słowa, Bane uniósł brew, a Zannah zorientowała się, że jest z niej zadowolony. Ambicja nie była niczym złym, skoro miała jej zapewnić potęgę. Będzie rozwijać swoje talenty i umiejętności, a kiedy nadejdzie odpowiednia chwila, Zannah rzuci wyzwanie swojemu mistrzowi o prawo do sprawowania władzy. Przeżyje silniejszy spośród ich dwojga. To było nieuniknione. To metoda Sithów. Kiedyś wreszcie cię prześcignę, ostrzegła go uczennica. Tego dnia cię zabiję, lordzie Bane. Ale jeszcze nie dzisiaj.